tu jest jak we śnie. Ślicznie, romantycznie. Tym bardziej czuję się samotna. Wszyscy mają chłopaka, próż mnie. A ja? Też jestem sama. Ale nie potrzebuję chłopaka, żeby się dobrze bawić na wakacjach. To nie to samo. Mogłabyś mieć każdego. A ja to co innego. Nie pocieszaj mnie, okropnie się czuję. Nie rozpaczaj. To miał być babski wyjazd. A tutaj nawet portier jest śliczny. Nie przejmuj się głupstwami. Poważnie? Widziałaś portiera? Ciao! Odbiło ci. Jeśli szukasz dojrzałego mężczyzny z doświadczeniem, lepsze niż ten bałwan już ci się nie traci. Nigdzie ich nie ma To łażenie jest bez sensu, bolą no, mnie nogi Myślę, że... Niko i Lupita postanowili się pogodzić Nie nuć Lepiej znać sobie chłopaka i przestań się wymądrzać Podoba mi się taki jeden Niestety nie dostrzega mnie. Co powinnam zrobić? Pogodzić się z tym, czy wysłać do niego jakiś sygnał? Jeśli to o Joaquin, lepiej o nim zapomnę. Nie mówię o Joaquinie. To chłopak z naszej klasy. Oby zwrócił na ciebie uwagę. Miałabyś jakieś zajęcie. Nie traktuj mnie tak. Zamiast jechać zresztą, pomagam ci szukać lupity. Przemarzłam na kość. A ty? Nie, mam dobrą kurtkę. Przestań narzekać albo wracaj do hotelu. Poradzę sobie. Poczekaj. Muy bien que soy un amigo más, entre el montón que solo soy un fan. Widoki jak z filmu. To nie było zbyt filmowe. Patrzcie, zamrożony wodospad. W życiu nie widziałam czegoś podobnego. Zupełnie jak w bajce. Ale krajobraz. Pamiętam, kiedy byłem alpinistą. Miałem 4 lata i docierałem na szczyt. Nie wierzycie mi? Wasza sprawa. Wypadłeś z gry. Jakby ktoś zamienił bajkę w prawdziwy świat. Przestańcie. Tu jest bosko. To prawda. Powinniśmy wracać. Woźnica nas woła. Zostańmy jeszcze trochę. Musimy iść. Mogłabym się stąd nie ruszać przez cały dzień. Powinniśmy wrócić, nim się ściemni, bo wtedy zrobi się niebezpiecznie. Jak tu pięknie. Szkoda, że mama nie może tego zobaczyć. Byłaby zachwycona. No ja Zadzwonię do niej. Nie ma zasięgu. Gdzie Skończ te głupi! Bajac. Szybko, gdzie Roberta? Chyba została na górze. Pójdę jej poszukać. Musimy już wracać. Nie będziemy wszyscy na nią czekać. Znajdę ją i wrócimy razem. Jasne, niedługo przyjdziemy. Co tu robisz? To moje miejsce. Nieważne. Dla mnie i tak nie istniejesz. I vice versa. Chcesz tu zostać? Sam sobie wysiądź. Spacer dobrze ci zrobi. Rób, co chcesz. Nie obchodzi mnie to. noche de placer se ahoga en el deseo y yo lo siento Es su forma de ser, pero algo no anda bien Terminaré por darme todo lo que yo tengo Sé bien que esto no es normal Porque si fácil viene, fácil va Son días cuando no quiero ir a la escuela No quiero verlo Nie daj się wyprowadzić z równowagi. To tylko kolega z pracy. Niestety ma ogromny wpływ na uczniów. Poza tym zajmujemy to samo stanowisko, a on jest nieznośny. Najważniejsze to zachować spokój. Poza tym możesz liczyć na wsparcie Mendioli. Wszyscy wciąż powtarzają, że jestem jego protegowaną. Okropne uczucie. Ten facet jest nikim w szkole. Masz nad nim przewagę. Odpręż się i zapomnij o nim. Masz wakacje. Nie znoszę go, ale wcale o nim nie myślę. Masz rację. Szkoda mojego popołudnia. Przeklęty Madariaga. Idziemy? Kellner? Wszystko będzie dobrze. Ignoruj go. Dobrze wierzę, że wszyscy mamy coś do ukrycia. Niczego nie znalazłeś na tego trenera tenisa? Nie wierzę. Miałem za mało czasu. Nie obchodzi mnie to. Chcę wyników. Byłem w klubie, gdzie pracuję. Zdobyłem jedynie jego adres. I jedyne, co mogłem zdobyć, to jego dyrekcja. Zobacz. podyktuj mi. Zapisałem. Jak tylko coś znajdziesz, dzwonię. Nie czekaj na mój telefon. Zajmij się tym, Moreno. Zajmę się tym, Moreno. Sí, señor. Na pewno nie jest świętoszkiem Znajdę jego słaby punkt Sam się nim zajmę Dario Contreras Dario Contreras